Rok 2008. Kosowo ogłasza niepodległość.
Thank you Europe, thank you America, thank you Great Britain.
Rosja przeprowadza inwazję na Gruzję. A w Poznaniu odbyła się 14. konwencja ONZ na temat zmian klimatu, czyli tzw. COP14.
Żeby podjęli wreszcie zdecydowane decyzje, żebyśmy mieli tutaj zimę.
To właśnie to wydarzenie jest tematem przewodnim programu telewizyjnego, którego fragmenty zaraz obejrzymy. W audycji biorą udział dwie główne postacie: Łukasz Supergan, reprezentujący Greenpeace, oraz Janusz Korwin Mikke. Podczas programu padło wiele interesujących wypowiedzi, ale co najciekawsze, jeden z uczestników programu, pan Janusz Korwin Mikke, wykonał drobny eksperyment, który miał rzekomo obalić teorię, jakoby stopnienie lodu Arktyki i Antarktydy nie podniosłoby poziomu mórz. Obejrzymy sobie powyższy fragment, a następnie odtwórzmy eksperyment i powiemy, co poszło nie tak.
Jeśli chodzi o Poznań, tam dziś zakończył się szczyt dotyczący ocieplenia klimatu. Pana Janusza dość mocno rozbawił ten szczyt.
Mnie zwłaszcza rozbawiło to, że będą wielkie susze i wielkie powodzie. To zwłaszcza mi się spodobało. A ponieważ mowa jest o tym, że ten idiota Gore powiedział, że będą oceany wystąpią z brzegów, to jest prosty eksperyment. Państwa, tutaj macie Państwo pływające góry lodowe. Zaraz zrobimy sobie. Taki eksperymencik przygotowałem. O. Tu włożymy kostki lodowe. O.
Wkładamy je do wody, która jest zimna, tak?
Tak, do wody, tak. Zaraz są kostki lodowe.
Musimy opisywać, panie Januszu, żeby widzowie wiedzieli, na co patrzą.
Tak, to jest woda. One sobie pływają, prawda? Teraz dolejemy trochę ciepłej wody, żeby się szybciej rozpuściły. O. Dolejemy idealnie do brzegu, żeby nie było coś tam. O. O. Lejemy, żeby był menisk nawet wypukły. O, chyba jest dobrze dobrane. I zobaczymy, co się stanie, jak się ten cały potworny lód roztopi, proszę Państwa, czy chociaż kropelka wody się gdziekolwiek wyleje.
Czy nalanie ciepłej wody do miski z lodem aż po brzegi, tak aby powstał menisk wypukły, spowoduje, że po roztopieniu lodu woda zacznie się wylewać? Jeśli nie znamy prawa Archimedesa, to mogłoby nam się wydawać, że kostki po stopieniu podniosą poziom wody o tyle, że woda nam się przeleje w misce. Ale właśnie to prawo Archimedesa mówi, że jeśli zanurzymy coś w wodzie, to objętość wypartej wody jest równa objętości zanurzonego ciała. Czyli w eksperymencie pana Janusza woda wlana do miski z kostkami lodu już ma podniesiony poziom o ciężar zanurzonych kostek. Więc woda pozostaje na tym samym poziomie, niezależnie czy kostki nam się roztopią.
Okej, wracając do początkowego tematu, wydawałoby się, że Janusz Korwin Mikke ma rację. Przecież po stopieniu lodu nie podniósł nam się poziom wody, tak jak to próbował udowodnić w swoim eksperymencie. No, tylko przeoczył jeden za to arcyważny element całej dyskusji. Zapomniał, że Antarktyda i Arktyka nie są jedynie masami lodu swobodnie unoszącymi się na powierzchni oceanów. Są to przede wszystkim tysiące kilometrów kwadratowych lodu, który jest osadzony na lądzie. I nazywamy je lądolodami. Konkretniej mamy na półkuli północnej lądolód grenlandzki, a na półkuli południowej lądolód antarktyczny. Arktyka to w zasadzie zamarznięty Ocean Arktyczny, Wraz z lądolodem grenlandzkim, który swoją drogą leży na największej wyspie świata o nazwie Grenlandia. A z kolei Antarktyka to jest głównie lądolód o średniej grubości 2 km i powierzchni aż 14 milionów kilometrów kwadratowych, co wychodzi około 44 powierzchni Polski. No więc kiedy lód z Antarktydy czy Arktyki trafi do oceanu, no to faktycznie podnosi ten poziom wody. No i nawet nie musi stopnieć, wystarczy, że fragment lodowca bądź lądolodu oderwie się, trafia do wody i pyk, mamy już podniesiony poziom wody. I nawet jeśli panu Januszowi chodziło tylko o lód pływający, czyli na przykład lodowiec szelfowy, czyli ta część lądolodu, która swobodnie unosi się na powierzchni oceanu, no to stopienie tych struktur podniosłoby poziom wody jedynie o 4 cm. Oczywiście nie jest to żadna katastroficzna liczba, a podniesienie poziomu morza wynikałoby głównie z różnicy gęstości pomiędzy wody słodkiej pochodzącej z lodu oraz wody słonej z oceanu.
Te 4 cm wynikające z różnicy gęstości wody słodkiej od słonej to wciąż więcej niż jak twierdził pan Janusz, iż poziom wody kompletnie się nie podniesie. Stopienie całego lodu Arktyki i Antarktydy podniesie nam poziom mórz o 70 metrów, ale potraktujmy to jako ciekawostkę, bo taki scenariusz jest raczej niemożliwy w najbliższym stuleciu. Tutaj mamy mapkę, na której możemy symulować, jakie tereny zostaną zalane przez podnoszenie się poziomu oceanów. Jednak spojrzymy sobie na najbardziej prawdopodobne scenariusze, które mogą się wydarzyć jeszcze za naszego życia, czyli załóżmy do końca XXI wieku. Według raportu NOAA z 2022 roku, w 2100, jeśli średnia temperatura wzrośnie o 2 stopnie, co jest dolną granicą wartości w najbardziej prawdopodobnym scenariuszu nazywanym RCP 4,5, to poziom oceanów może podnieść się około 60 cm. Tak w skrócie, scenariusz RCP 4,5 zakłada wprowadzenie w niedalekiej przyszłości nowych technologii w celu uzyskania wyższej niż obecnie redukcji emisji gazów cieplarnianych. W scenariuszu RCP 8,5, określanym mianem Business as Usual, który zakłada brak konkretnych działań w łagodzeniu skutków zmian klimatycznych i dalszy wzrost stężenia CO2 w atmosferze, średnia globalna temperatura może wzrosnąć o 4 stopnie, a poziom mórz wzrośnie do około 80 kilku centymetrów. A w emisji CO2 jesteśmy wyjątkowo dobrzy. Niedawno osiągnęliśmy 420 ppm CO2, co znaczy, że 420 z miliona cząsteczek gazów w atmosferze to dwutlenek węgla. Warto zaznaczyć, że prognozowanie wartości podnoszenia się poziomu morza jest niezwykle trudne z uwagi na złożność samych procesów podnoszenia się poziomu morza oraz nadal niedostateczną ilość wiedzy, szczególnie na temat zachodniej Antarktydy. Na tym wykresie prognozy wzrostu poziomu morza możemy zobaczyć, jak duża jest ta niepewność. I tak według wyników międzynarodowego projektu badawczego Ice to Sea, w którym także są zaangażowani polscy naukowcy z Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk oraz Uniwersytetu Śląskiego, wzrost poziomu morza dla scenariusza RCP 4,5 wyniesie między 60 a 120 cm, czyli prawie dwukrotnie więcej niż w raporcie NOAA. Swoją drogą wpłynięcie takiej ilości słodkiej wody z stopionych mas lodu niesie ze sobą szereg innych konsekwencji, np. zmiany prądów oceanicznych, które mają olbrzymie oddziaływanie na klimat. Najlepszym przykładem tego jest nasz kochany ciepły prąd Golfstrom, przynoszący nagrzane wody z Zatoki Meksykańskiej do Europy. Dzięki niemu na starym kontynencie jest znacznie cieplej, niż by na to wskazywała szerokość geograficzna. Tak na przykład szerokość geograficzna stolicy Korei Południowej, Seulu, gdzie zimy pod względem temperatury powietrza bardzo przypominają polskie zimy, odpowiada szerokości geograficznej Sewilli w południowej Hiszpanii. A słoneczny Madryt bez Golfstromu miałby podobny klimat do Nowego Jorku, w którym sam Kevin widział śnieg. Tak naprawdę ciężko oszacować, co się naprawdę stanie z klimatem, jeśli Golfstrom przestanie oddziaływać tak, jak zawsze to robił. Wzrost poziomu mórz i oceanów wpłynąłby nawet na prędkość obrotu Ziemi poprzez zmieniony rozkład masy. Jak wyliczono w NASA, dzień byłby dłuższy o 2 milisekundy, gdyby stopniał cały lądolód grenlandzki. Również doszłoby do zmian w ziemskim polu grawitacyjnym, ale powiedzmy sobie szczerze, raczej to są ciekawostki. Nie stanowi to zagrożenia dla przyszłości Ziemi.
Oczywiście, jeżeli nawet powiedzą, że się temperatura Ziemi podniesie o 5 stopni, to lodowce Antarktydy podgrzane z minus 40 na minus 35 też się nie roztopią. Ci ludzie po prostu bezczelnie łżą z jednego powodu. Mianowicie każdy polityk i biurokrata wie,
W tym fragmencie ewidentnie widzimy, że Janusz Korwin Mikke nie do końca rozumie, czym jest średnia temperatura Ziemi. No bo w jakimś miejscu może być minus 40 i plus 40, a może być 0 stopni Celsjusza cały rok. No więc nie ma to najmniejszego sensu. Na przykład 2 lata temu zanotowano na Antarktydzie 18,3 stopnie Celsjusza. Po drugie, lądolód nie topnieje tak jak śnieg w ogródku. Zsuwa się z głębi kontynentu do morza jako naturalny proces, który fachowo określamy cieleniem się. W wyniku ocieplenia klimatu to cielenie znacząco przyspieszyło, na tyle szybko, że akumulacja lodu nie nadąża z jego ubytkiem, przez to lodowiec się cofa. Przyczynami takiego przyspieszenia to w głównej mierze ciepłe masy powietrzne, które przedostają się do szczelin lodowca, czy ocieplenia temperatury morza, do którego cieli się lodowiec i go podmywa. Okej, to ile lodu straciliśmy już do tej pory? Na infografice widzimy, że w okresie od 94 do 2017 w sumie straciliśmy już 28 bilionów ton lodu, z czego 27% jest arktycznego lodu pływającego, no czyli ten zamarznięty Ocean Arktyczny, 23% z antarktycznego lodu szelfowego, to jest ta zaznaczona część lądolodu tutaj, oraz 22% z lodowców górskich. Należy pamiętać, że lodowce górskie są bardzo ważnym źródłem wody pitnej. Zlewnie rzek, które są zasilane lodowcami górskimi, pokrywają 1/4 powierzchni lądowej całej Ziemi, no nie licząc Grenlandii i Antarktydy, i zamieszkuje je prawie 1/3 światowej populacji.
Co przerażające tempo utraty ogólnej masy lodu wzrosło z 0,8 biliona ton rocznie do 1,2 biliona ton rocznie, a więc ten proces znacząco przyspiesza. A jak sytuacja z podnoszeniem się poziomu morza wygląda już dzisiaj? No to obecnie obserwujemy wzrost około 3 mm na rok, no i w ponad 50% odpowiada za to topnienie mas lodowych w Arktyce, a za resztę można obarczyć rozszerzalność cieplną wody, czyli po prostu im woda jest cieplejsza, tym zajmuje większą objętość. W Europie na szczególną uwagę zasługuje Holandia, której nazwa w języku hiszpańskim, Países Bajos, oznacza dosłownie niskie państwa, no przez to, że jest tam bardzo dużo depresji, czyli terenów położonych poniżej poziomu morza. No i uznaje się to państwo za najbardziej zagrożone w Europie właśnie pod względem podniesienia się poziomu morza. No i rząd holenderski zdaje sobie z tego sprawę, dlatego wydaje rocznie aż miliard euro na adaptację do zmian klimatycznych. No ale niestety zagrożone są nie tylko nisko położone państwa. Podniesiony poziom morza sprawia, że słona woda, przenikając nam przez grunty, zasala wody, które pobieramy i my, i rośliny. No i szacuje się, że 230 milionów osób żyje na terenach, które są zagrożone zanieczyszczeniem słoną wodą, jeżeli poziom morza wzrośnie nam zaledwie o 1 metr. W jednym z najgęściej zaludnionych państw świata, w Bangladeszu, już mamy dowody na migrację ludzi w wyniku rosnącego zasolenia wody pitnej. No i do tego dodajmy jeszcze wzmożoną erozję linii brzegowej, czyli w skrócie jej niszczenie, na której skumulowana jest turystyka, no więc pieniądze, oraz ludzkie osady. Z racji turystyki mocno oberwie szczególnie Hiszpania. Szacuje się, że jej straty wyniosą do 3% PKB w 2050 roku. No i obecnie w samej Europie w zasięgu pół kilometra od brzegu jest skumulowane od 500 do 1000 miliarda euro oraz żyje około 15% populacji Unii Europejskiej, czyli jakieś 70 milionów osób. Jednym ze skutków globalnego ocieplenia jest także zwiększona intensywność i częstość zdarzeń ekstremalnych, no a w przypadku naszego kraju najgroźniejsze będą fale sztormowe. W pierwszej dekadzie XXI wieku sztormy zdarzały się trzykrotnie częściej niż jeszcze pół wieku temu. Na przykład zimą w Ustce w 2017 roku doszło do cofki i Bałtyk niejako wepchnął się do rzeki w wyniku sztormu i doszło do niewielkiego zalania miasta. Niestety należy spodziewać się, że tego typu powodzi będą coraz częstsze i z coraz większą ilością wody. NOAA zapowiada dla amerykańskiego wybrzeża, że w 2050 roku umiarkowane powodzie będą występować średnio ponad 10 razy częściej niż obecnie.
Co dodatkowo powoduje topniejąca pokrywa lodowa? No to najpierw trzeba byłoby się zapoznać z terminem albedo i określa on nam stosunek promieniowania odbitego do padającego, co znamy choćby z tego, że latem jest nam bardziej gorąco w czarnej koszulce niż w białej, bo ta czarna koszulka ma mniejsze albedo, więc mniej promieniowania odbija, czyli pochłania więcej, no i tym samym nagrzewa po prostu się szybciej. A jak to nam się przekłada na naszą planetę? No to jeżeli mamy mniej pokrywy lodowej, to Ziemia staje się niejako bardziej czarna, czyli zmniejsza się jej albedo i przez to nagrzewa się szybciej, tym samym globalne ocieplenie jest napędzane. A z racji tego, że pokrywa lodowa topnieje przede wszystkim na północnym kole podbiegunowym, to Arktyka nagrzewa się szybciej od reszty globu i nazywamy to arktycznym wzmocnieniem. Skalę tego widzimy tutaj na animacji, choć najnowsze badania wskazują, że niestety Arktyka ociepla się nie 3, a nawet 4 razy szybciej od reszty Ziemi. Innym przykładem takich sprzężeń jest na przykład rozmarzanie wieloletniej zmarzliny, które powoduje uwalnianie się metanu do atmosfery, a jak wiemy, metan jest jednym z gazów cieplarnianych, no i to też wspomaga globalne ocieplenie. No istne perpetuum mobile zagłady. Ale o tym będzie w kolejnych odcinkach.
Wielomilionowe projekty badawcze skierowane na oszacowanie podniesienia poziomu mórz, choćby przytoczony projekt Ice to Sea, w którym brały udział 24 instytucje badawcze z całego świata, zatrudniające setki naukowców, a potrafi paść argument, że lód zanurzony w wodzie nie podnosi poziomu mórz po stopieniu, więc naukowcy się mylą. Naprawdę zawsze mnie to dziwi, że ktoś naprawdę potrafi uważać, że naukowcy w swoich badaniach nie wzięli pod uwagę najprostszych mechanizmów rządzących naszym światem, których uczymy się w szkołach podstawowych, choćby w przypadku prawa Archimedesa. Uważam, że jest to bardzo ważne, aby pojawiała nam się czerwona lampka w głowie, kiedy słyszymy wypowiedzi osób niekompetentnych na tematy naukowe, ale co ważniejsze, musimy wyrobić w sobie nawyk weryfikacji źródeł informacji, dlatego gorąco zachęcam do sprawdzenia linków do materiałów, którymi posiłkowaliśmy się przy tworzeniu tego odcinka. Znajdują się one w opisie tego filmiku. Dzięki za obejrzenie i zachęcam do dyskusji w komentarzach.
Z wodą słodką pochodzącą z lodu oraz wody słodkiej pochodzącej z oceanu.
Słonej.
<laughs> Słuszna uwaga.